Witajcie moi drodzy, to ja doktor Roan, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie polegał na Poco, gramy tylko Poco. I słuchajcie, dzisiaj chciałem wam też ogłosić, że do e, Sylwestra będzie maraton. Będziemy wrzucali dzień po dniu filmy. I oczywiście jeśli chcecie więcej filmów na moim kanale, zostawcie łapeczkę w górę. Jak na razie to będą tylko wrzucane. A jeśli nie chcecie żadnych moich filmów przegapić, wszystkie widzieć, to subik jest dzwoneczkiem. Dobra, słuchajcie. Poco ma to do siebie, że rozwala okropnie długo skrzynki, więc ja bym wolał najpierw rozwalić te dwie. To będzie bardziej rozsądne. Okej, już prawie mamy, tylko o właśnie, teraz już mamy. Tam widziałem też jeszcze jedną i tam też widziałem jakiegoś przeciwnika. Poszedłbym mu zrobić dojazd, ale nie jestem pewien, czy on tam jest, czy sobie już poszedł, więc wolałbym nie. El Primo. Dobra, zadaję już ogólnie po tysiąc, więc zabiłbym go na osiem strzałów. Gdzieś tak. Mm, nawet widzę, że trochę więcej, ale głównie to tysiąc. No, chłopie, weź się ogarnij. Dobra, on chyba się mnie boi. Jak jestem tylko zwykły pan, który gra na gitarze i produkuje e, taką ilość nut, że ona zadaje po tysiąc obrażeń. Z Power Cubesami. Ała. Trochę się tutaj muszę uleczyć i bym sobie teraz zabił tego kruka, ale nie wiem, czy to jest, to, czy to jest bardzo rozsądne. Ja zaraz zginę. Jeśli będę tak robił, takie decyzje podejmował. Okej, ona tam widzę, że walczy z krukiem. I ktoś tam też się ujawnił, ale nie jestem pewien, kto to jest. Wow, Jezus, jak zabił. Dobra, tam jeszcze ktoś, jeszcze jedna osoba została. Kruk i jeszcze kto, jak, Kruk i Darryl właśnie. Teraz tylko ja i Darryl. Ja się boję, że on mi tu przez tą szparkę wleci. A dobra, w sumie team. Siema, siema, siema. Jestem teamujący się Poco. E tam, ty nawet nie podchodź do mnie. O ty szmulu jeden, dobra. Kurde, chciałem się uleczyć, ale nie zdążyłem, bo on mnie zabił. Osiem puch, no całkiem nieźle. Drugie miejsce zawsze na propsie. I słuchajcie, zaraz mamy osiemdziesiąty piąty poziom i chciałem wam też powiedzieć, że jak wbiję setny poziom doświadczenia, tak to się nazywa doświadczenie, to wtedy nagrywamy też jakiś odcinek, jak wbijam. I oczywiście też niedługo będzie odcinek, jak wbijamy dwanaście tysięcy, a dokładniej megaboxa za dwanaście tysięcy, więc Jest co oglądać. Zobaczymy jeszcze, kiedy to nagram, czy może wtedy, kiedy będzie maraton, czy bardziej może wcześniej. Dobra, rozwaliłem dwie skrzyneczki, tam był też Carl, z którym mogłem się bić, ale ja tam nie mam na niego czasu. Ja teraz wolę sobie pozbierać cuby. Yy, może kampić, nie, no bo musicie mieć jakąś rozrywkę, jak kogoś zabijam. Chociaż tam wtedy nikogo nie zabijam. No dobra. Yy, będę sobie teraz zrobił właśnie ten dojazd temu Karlowi, ale no... O, właśnie, on tu jest. Na zawołanie normalnie. Ała, dobra, okropnie mnie obił. O Jezus, jak ja nie lubię grać Poco. Po prostu to trzeba nim umieć grać, a ja tak nim... No, nie powiem, że dobrze gram. O, Shelly, Shelly, zero cubów. Mogę ją dojechać, bo no, czemu by nie? Rozrywka. Okej, nice. Leży. Tylko teraz muszę się uleczyć. O, Jezus Maria. Witam. Kurde, dobra, nie, nie żyję. No niestety, no niestety. Bibi nas zabija i zaczęła się kręcić. Jeszcze ja ci, kurde, dam się kręcić. Plus pięć, dobra, zobaczmy ostatecznie ile mamy. Plus trzynaście. Dobrze, tak więc to już by był koniec dzisiejszego odcinka. Upewnijcie się, że nie widzieliście poprzedniego oraz że nie, czy nie po prostu zostawiliście lajka, czy może suba. Jeszcze jeśli jesteście nowi, ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia i na razie.